Witam serdecznie w kolejnej audycji Tajemnice Myśli. Oczywiście w Radiu Cenzura. Słuchajcie, długo myślałem, co dzisiaj, co dzisiaj poruszyć, a ponieważ miałem, ostatnio miałem taki lekki chaos w głowie, jakby nie potrafiłem, nie potrafię skupić myśli. O. I może o tym chaosie byśmy trochę porozmawiali, czym on jest, jak powstaje o, o, i czy mamy jakiś wpływ na ten nasz wewnętrzny chaos. Bo często pewnie każdy z was y, ma coś takiego w głowie, że nagle się, się nic się kupy nie trzyma, jak to się mówi. Myślimy, mówimy coś, ale to jedno z drugim nie ma, jak to się mówi, on się nie trzyma kupy totalnie. Często jest tak, że mamy jakieś wyobrażenie o sobie, ale wiemy tak naprawdę, jacy jesteśmy, ale wyobrażenie o tym, jacy chcemy być, jest inne. No i da, rzeczywistość okazuje się, że robi nam psikusa i, i to się jedno z drugim kompletnie nie trzyma. Kupy się nie trzyma. Ech. Zdarzają się takie sytuacje, kiedy no musimy coś powiedzieć w relacji w, w domu, z dziećmi, z żoną, z partnerką, czy z przyjacielem, czy na jakichś biznesowych sprawach. I, i nie, nie, nie łączy nam się to wszystko. Chcielibyśmy coś powiedzieć, ale, ale nam to nie wychodzi. Jest jakiś totalnie wewnętrzny chaos. Zobaczcie, że ja w tej chwili też mam wewnętrzny taki chaos i tak trochę też będę chaotycznie dzisiaj może mówił. Ale może dojdę do, do pewnego mm, momentu, w którym połączą mi się te kropki, bo, bo jak ważną rzeczą jest zrównoważyć to, co chcemy powiedzieć, z tym, co mówimy. Bardzo często, kiedy mm, rozmawiamy z partnerem, z partnerką, słychać taką, bo ty mnie nie rozumiesz. No nie rozumiem ciebie, no nie rozumiem. No to jak, skoro ja ciebie nie rozumiem, to spróbuj wytłumaczyć mi, jaka jesteś, jaki jesteś.
I w tym momencie zaczynają się, za przeproszeniem, mówiąc kolokwialnie, jaja. Bo jak się zastanowimy, co my mamy powiedzieć partnerowi, partnerce, jacy my jesteśmy, no, no jacy. No i, i tu, i tu je, zaczynają być co? No znaki zapytania. Jaki ja jestem tak naprawdę? Co mamy mu powiedzieć? Jaki ja jestem? Jaka ja jestem? I okazuje się w pewnym momencie, zaraz, zaraz, ale ja sam nie wiem, jaki ja jestem, jaka ja jestem. I co ja mam mu powiedzieć? Co ja mam jej powiedzieć? I taka cisza następuje zazwyczaj w tej rozmowie. No to teraz wracamy do nas. Załóżmy, że ja bym chciał opowiedzieć, jaki ja jestem. To najpierw muszę, tak mi się wydaje, powinienem zmierzyć się sam ze sobą, jaki ja jestem. Nie wiem, może zapisać, jaki jestem, a jaki chciałbym być. Co bym chciał zmienić w swoim zachowaniu? Co bym za, za, zmienił w swoim myśleniu? To zaczynamy od myślenia, jak sami wiemy, a nie od zachowania. Bo najpierw jest myślenie, a potem jest zachowanie. No, chociaż zdarzają się sytuacje tak zwanego zachowania bezmyślnego. Myśli. Pamiętacie ostatnie audycje Myślę, więc jestem. Hmm. A może nie myślę, więc jestem. To, co mówiłem, że w momencie, kiedy przestajemy myśleć, to też jesteśmy, tylko inni. No dobra, ale wróćmy do, do, tych, do tego przekazania tej informacji partnerowi, partnerce, no jaki ja jestem. Skoro trudno nam jest samemu określić siebie, jaki jestem, to jak mamy przekazać innym, najbliższym, jaki jestem?
Bo często jest tak, że więcej mówimy, myślimy, mówimy na temat, jaki ja chcę być, niż o tym mówimy, jaki jestem naprawdę. Ten chaos między tym, jaki chcę być, a jaki jestem, polega na tym, że tak do końca to ja chyba nie rozumiem siebie, jaki jestem. Bardziej rozumiem, jaki chciałbym być, niż jaki jestem. I porównanie tych dwóch elementów daje mi w tym momencie zrozumienie, co mam zmienić w tym, jaki jestem, w porównaniu z tym, jaki chciałbym być. Bo to się przekłada później na to, jak nas ludzie odbierają, a szczególnie najbliżsi. Bo ty co innego mówisz, a co innego robisz. No i tu jest, i w tym momencie jest to święta prawda. Bo ja bym chciał to, to bym chciał, to bym chciał, to, no to bym chciał. Ale to jest tylko chciwość i chcenie. A jaki jestem? Skąd się bierze to, jaki jestem? Z przekonań? Z wychowania? Często właśnie jeśli chodzi o wychowanie w rodzinie. Bo mój tata był taki, moja mama była taka, a ja bym chciał być inny. Bym chciał być lepszy. Ale jestem jaki jestem. Bo to jest program, który nam rodzice wklepali poprzez to, że tak oni się zachowywali, a ja zachowuję się, chciałbym zachowywać się inaczej. No i tu zaczyna być znowu ten chaos wewnętrzny, który powoduje, no co powoduje? Powoduje u mnie to, że jestem niespójny. Mam w sobie tą hmm, brak tej równowagi między tym, jaki jestem, a tym, jaki chciałbym być.
Bardzo często w takich sytuacjach chaosu e, zaczynamy popełniać dużo błędów, bo, ale błędów polegających na tym, że zaczynamy siebie oceniać, sami siebie, co jest tak naprawdę niezdrowe. Bo to, że dostajemy jakieś informacje, feedbacki od świata zewnętrznego, powoduje to, że nie słyszę siebie. Albo boję się, że on ma rację, że taki jestem, a ja chciałbym być inny. Na tym polega moja praca wewnętrzna samemu ze sobą. No i zaczyna być dyskomfort. Bardzo trudny dyskomfort, polegający na tym, że źle się czujemy, bo nas świat zewnętrzny ocenia w taki czy inny sposób. I zaczynamy ten, tą ocenę świata zewnętrznego wrzucać sobie. I zaczynamy siebie oceniać, co jest rzeczą najgorszą z możliwych. Jesteśmy jacy jesteśmy. A praca ze sobą polega na tym, żeby zmieniać przede wszystkim nasze zachowania, ale nasze nawyki przede wszystkim. Przede wszystkim nasze nawyki. Dlatego to ćwiczenie, które proponuję moim klientom, jeden z pierwszych ćwiczeń, które proponuję, polegający na tym, żeby stworzyć sobie, ja zresztą to już chyba mówiłem, ale powtórzę, bo to jest ważne, stworzyć sobie cele. Cele krótkoterminowe, średnioterminowe i długoterminowe. Bo one jak gdyby pomagają nam w tym, żeby o, zmienić swoje to zachowanie, które mamy teraz. Jak gdyby nie będzie, tworząc te cele, jak gdyby wykonujemy pewną formę pracy nad tym, kim chcemy być w życiu.
O, także widzicie, chaos. Chaos jest częstym elementem w naszym życiu. Ale też się trzeba do niego w takiej czy w innej formie przyzwyczaić i nauczyć się, że on jest. A nie jak gdyby próbować z nim walczyć. Tak? Bo walka zazwyczaj jest, polega na tym, że zaczynamy siebie źle oceniać i w pewnym sensie karać za to, co zrobiliśmy w sposób jawny, taki, to, to, to co zrobiliśmy, to co powiedzieliśmy. Ale tak jak mówię, wszystko zaczyna się tu, w głowie, od naszych myśli. Samo uświadomienie sobie, że to jest jakaś chaotyczna myśl, jest czymś, co pomoże zrozumieć, jacy tak naprawdę jesteśmy. O, tak jak powiedziałem na początku, że pewnie dzisiejsza audycja będzie mocno chaotyczna i, i, i jak widzę też jest. No ale o tym właśnie mówimy dzisiaj. O tym chaosie, który, który bardzo często gdzieś tam nas dopada i powoduje, no przede wszystkim nawet, nawet i powoduje depresję. Bo taki chaos jest związany z tym, że nie akceptujemy siebie w danym momencie. No jak siebie nie akceptujemy, no to za, to są podstawy do tego, żeby zrozumieć, czym jest depresja. To jest nic innego jak nieakceptowanie własnych myśli. A one są, niestety. I zdarzają się różne myśli. Jak je poukładać w takim razie? No przede wszystkim samo uświadomienie sobie, że one są, to już jest, już jest yy, sukces. No bo są. No skoro w domu jest bajzel, przepraszam, to żeby trochę coś, to trzeba poukładać. Tak? Trzeba wziąć i to, to, to zmienić, to, to przesunąć, to poukładać, to wrzucić na miejsce. Tak jest. No to, to może to samo zróbmy z naszą głową. Poukładajmy coś.
To wtedy, jak zaczniemy układać pewne elementy w naszej głowie, o, popatrzymy, no to już jest poukładane, to ładnie wygląda, to też ładnie wygląda. Ale trzeba najpierw sobie uświadomić, że jest bajzel. Także słuchajcie, ja myślę, że chaos, jak to mówią, na początku był chaos. I z chaosu powstało wszystko. W związku z tym poukładajmy w sobie ten chaos w taki sposób, żeby on był, jak to nazwać, kim ten chaos, czy czym ten chaos miałby być. Hmm. Moja żona ma taką koszulkę bardzo ciekawą, z napisem. Jak ten napis był, żeby mnie, bo to jest ważne, że robisz, nie, bo to co, coś podobnego, ale nie tak. Robisz chaos w moim chaosie. Chodzi o to, że każdy z nas ma ten chaos gdzieś tam w środku, a świat zewnętrzny powoduje, że ten mój chaos jest bardziej chaotyczny niż powinien być. Ale często jest tak, że w tym chaosie, który mamy, lepiej się orientujemy niż ludzie, którzy są blisko nas albo przychodzą i patrzą, jaki ty tu masz bajzel. Ale ja w tym bajzlu się świetnie orientuję. Dlatego to, że ktoś ma wszystko ładnie poukładane, czy w domu, czy w firmie, czy w, w różnych miejscach, w którym, w których przebywam, to, co nie, to nie znaczy, że ja się w tym nie orientuję. Ja się bardzo często orientuję w tym moim chaosie jeszcze bardziej niż ci ludzie, którzy mają w domu wszystko poukładane i tak dalej, i tak dalej. Zwróćcie uwagę, że ci ludzie bardzo często, jak im się coś przestawi, tak chociaż kawałek, się gubią.
Nie można przestawić, bo to wszystko jest poukładane, to musi być na swoim miejscu. A jak mu trochę przestawisz, to się dopiero robi chaos. I dlatego dzisiaj troszkę krócej będę mówił, żebyście się sami zorientowali, czym w, u was jest wasz chaos. Piszcie w komentarzach, bardzo was proszę, bo mówienie o tym wszystkim w chaosie ma duże znaczenie dla wszystkich nas. Yy, I może pomóc w wielu trudnych sytuacjach, które nas spotykają w życiu, a często sami musimy sobie poradzić z tym chaosem wewnętrznym. Inaczej to nikt za nas tego nie zrobi. Także dzisiaj na tym kończę. Troszkę krócej, ale myślę, że tak dosadnie o tym chaosie powiedziałem. Także do następnego tygodnia. Trzymajcie się i tajemnice naszych myśli ciąg dalszy za tydzień. Dziękuję Wam serdecznie. Do usłyszenia.